Los. Dobrze, proszę bardzo. Masz, prosisz, masz.
Pałacyk Michla i co jeszcze?
Piechotę, piechotę prosimy.
Pięknie. Bardzo prosimy. Opiekunem jest pani Ewa Krawczyk, którą też serdecznie gorąco witamy.
Pałacyk Michla, żytnia wola, bronią jej chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają wysy, to warszawiacy fajne urwisy są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny, więc gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkoby się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się i mają, co chwilę szafę nam posyłają, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch jak stal. Lecz na nic szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. I co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręsuj młody duch jak stal.
Nie noszą lampasów, lecz szary i strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Gorące brawa, drodzy Państwo. Wiesz co Ci, Madziu, powiem? Że już byłem taki bardzo zmęczony, tak stałem na tej scenie, ale tak mnie podniosłaś teraz na duchu, że mogę pracować do rana jeszcze, moja droga. Ale wiesz co, ja jeszcze myślę, że chyba Cię tu wspomagał Twój patron szkoły, Jan Kanty. Na pewno Cię wspomagał. Dziękuję bardzo. Magdalena Chudzik i opiekun pani Ewa Krawczyk. Gorące brawa, drodzy Państwo. Dziękujemy pięknie. I bardzo prosimy na scenę.